piątego października dwa tysiące szesnastego roku na terenie województwa dolnośląskiego ruszyła Krajowa Mapa Zagrożeń Bezpieczeństwa. Każdy mieszkaniec może przekazać policjantom informacje o zagrożeniach, jakie zaobserwował. Zostaną one sprawdzone.
Cel stworzenia Krajowej Mapy Zagrożeń Bezpieczeństwa był jeden. Ma ona ułatwić komunikację policji ze społeczeństwem, dać możliwość społeczeństwu sygnalizowania negatywnych zjawisk, które są w zainteresowaniu policji i na które policja powinna reagować.
Głównymi celami wdrożenia Krajowej Mapy Zagrożenia Bezpieczeństwa to jest przede wszystkim poprawa bezpieczeństwa i porządku publicznego poprzez włączenie obywateli w wybrane działania policji, dostosowanie struktur organizacyjnych oraz działań policji do zagrożeń wskazywanych przez społeczeństwo oraz, tak jak wspomniałem, wymiana informacji o zagrożeniach między obywatelem a policją.
Aby przygotować się do projektu mapy zagrożeń, zostały przeprowadzone konsultacje społeczne. Było ich około jedenastu tysięcy na terenie całego kraju. Aby wprowadzić zagrożenia na mapę, należy wejść na policyjną stronę internetową Komendy Wojewódzkiej, Komendy Miejskiej bądź Powiatowej. Tam na stronie głównej jest umieszczony baner z odnośnikiem do Krajowej Mapy Zagrożeń. Pierwszym krokiem jest wybranie województwa i miasta.
Następnie należało, należy wybrać poprzez przyciski plus, minus, powiększenie, pomniejszanie, odpowiednie miejsce na mapie, gdzie, na, gdzie chcemy umieścić zagrożenie. Bardzo tu jest ważne, żeby tutaj to przybliżyć jak najdokładniej tą mapę i określić zagrożenie w danym miejscu, tak abyśmy my mogli skutecznie zadziałać.
Następnie w lewym dolnym rogu należy dokonać zgłoszenia o zagrożeniu.
Pojawią nam się kategorie zgłoszeń. Tych kategorii jest dwadzieścia pięć. Są to kategorie uzgodnione pod, na, podczas konsultacji społecznych, takie jak akty wandalizmu, bezdomność, dzikie kąpieliska, dzikie wysypiska śmieci, kłusownictwo, miejsce grupowania się nieletnich, miejsce niebezpieczne na terenach wodnych, nielegalna wycinka drzew, nielegalne rajdy samochodowe, nieprawidłowe oznakowanie drogi, nieprawidłowe parkowanie, niestrzeżone przejścia przez tory, niestrzeżony przejazd kolejowy, niewłaściwa infrastruktura drogowa, niszczenie zieleni, poruszanie się po terenach leśnych kładami, przekraczanie dozwolonej prędkości, spożywanie alkoholu w miejscach publicznych, utonięcia, używanie środków odurzających, wypalanie traw, zdarzenia drogowe z udziałem zwierząt leśnych, znęcanie się nad zwierzętami, zła organizacja ruchu drogowego, żebractwo.
Po wybraniu zagrożenia i oznaczeniu go w odpowiednim miejscu na mapie z uwagami pojawi się zielona ikona. Każde naniesione zagrożenie wywoła odpowiednią reakcję policji. Z jednego łącza internetowego można zgłosić jedno zagrożenie na dobę.
Teraz to już policja w ciągu dwóch dni będzie miała obowiązek podjęcia tego, tego zgłoszenia i Wtedy zmieni się kolor na żółty na weryfikację. W ciągu następnych pięciu dni policja będzie weryfikować to zgłoszenie. Jeżeli zostanie potwierdzone, zmieni się na kolor czerwony, a jeżeli zostanie niepotwierdzone, to będzie kolor szary i wtedy po siedmiu dniach po prostu zostanie to usunięte z aplikacji.
Chciałbym tu jeszcze, korzystając z tego, że są media, zaapelować do wszystkich osób korzystających z tej, którzy będą korzystać z tej aplikacji, że tego, żeby, żeby poważnie podchodzić do tych, do tych zgłoszeń, ponieważ no, każde będzie musiało być sprawdzone i umieszczanie jakichś, powiedzmy, zgłoszeń w formie żartów, tak to określę, delikatnie, no, będzie absorbować siły i środki policji, będzie absorbować ludzi i nie będzie służyć niczemu ani, ani nikomu.
Należy pamiętać o tym, że zgłoszenia dokonywane przez Krajową Mapę Zagrożeń Bezpieczeństwa nie zastępują potrzeby pilnej interwencji policji. W tego typu przypadkach należy korzystać z numerów alarmowych sto dwanaście i dziewięć dziewięć siedem.
Pokażę panu, jak to działa.
Krajowa Mapa Zagrożeń Bezpieczeństwa służy każdemu do zgłoszenia problemu dotyczącego zagrożenia. Jako problem dotyczący zagrożenia należy przyjąć zbiór powtarzających się podobnych wydarzeń, które szkodzą społeczności lokalnej.